Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie,
nigdy nie zagaśnie. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej.
I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam.
I jeszcze jeden i jeszcze raz.
100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam.
Jurek.
Lubimy i doceniamy. Po pierwsze, wnosisz dużo dobra dla społeczności, w której działasz, mieszkasz, pracujesz, jesteś po prostu. Zawsze masz pasję i dążysz do osiągnięcia celu. Angażujesz się całym sobą w to, co robisz. I najważniejsze, zawsze można na ciebie liczyć. I proszę państwa, nie ma imprezy na tym terenie, jak nie ma Jurka. I wszyscy to mówią, a Jurek jest, będzie impreza. Dziękuję bardzo. A teraz najważniejsze. Jurku, z okazji urodzin życzę ci mnóstwo radości, sukcesów, a przede wszystkim dobrych ludzi wokół.
Szanowni Państwo, drogi jubilacie, no akurat na to nie byłem przygotowany, ale Jurek zaskakuje nie tylko swoją obecnością, ale też i zachowaniami, ale teraz już tak na poważnie. Skromność, prostolinijność, prostota, a jednocześnie wielkie serce otwarte na każdego, nie tylko na znajomych. Jest nas tutaj dzisiaj bardzo dużo, bo ponad setka, ale Jurek zawsze tam, gdzie jest, to wprowadza taką atmosferę ciepła, życzliwości i z tego jest znany. No, cóż mogę powiedzieć, czasami trochę z zazdrością się patrzę w kierunku Jurka, bo jak patrzę też i na panią starostę, no, Jurek jest jednym z najbardziej znanych osobistości, osób w powiecie cieszyńskim i nie tylko, ale to nie mówię dlatego, że tutaj jestem, z czego się bardzo cieszę, ale tak po prostu jest. A wracając jeszcze do tych wydarzeń, imprez, Jurek zawsze jest, jak tylko może, a jak jest wydarzenie, Jurka nie ma, to pierwsze pytania osób, cóż się też stało, że Jurka tu z nami nie ma, nie? Więc zazwyczaj są też to jeszcze inne obowiązki, których Jurek ma bardzo dużo. Także, Jerzy, no, dzisiaj jak tutaj wszyscy jesteśmy, na pewno każdy z nas się czuje zaszczycony i wdzięczny, że może z tobą być, że może z tobą świętować twoje urodziny. Pytałem się też Jurka, czy na te okrągłe nie zamierza wyprawić wesela, ale mówi, że wtedy musiałby zrezygnować z wielu tych, którzy tutaj dzisiaj są. No, rozumiem, że miał na myśli kobiety, więc może go i też w pewnym sensie rozumiem, więc niech tak zostanie. Lepiej niech co roku wyprawia wesele, jak tylko raz i później już I później już tak tylko okazjonalnie się spotykać, ale na poważnie jeszcze raz, przede wszystkim dużo zdrowia, Jurek, takiej siły, takiej energii, takiego zapału i żeby zawsze ta dobra atmosfera, którą dzielisz się z wszystkimi dookoła, żeby zawsze koło ciebie była i żeby zawsze koło ciebie byli ludzie ci życzliwi, ale też ci, którzy potrafią jeszcze dodać ci tych sił, bo tych obowiązków masz tyle, a planów jeszcze więcej. Także spełnienia wszystkiego tego, co sobie wymarzyłeś. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu wójtowi.
Współpracujemy już od wielu lat. To jest taki mój braciszek duchowy, <laughs> jak to Jureczek pięknie mówi. Znamy się już, Jurku, tyle lat. Myślę, że dobrze nam się współpracuje. I to już nie tylko współpraca, ale też myślę taka przyjaźń. Także bardzo ci dziękuję za to, że jesteś i że tak nam się bardzo dobrze układa też ta OX-owa współpraca, bo teraz, słuchajcie, to tak wygląda, że to często Jurek właśnie takie te tematy kościelne, to on właśnie ustala, mówi, co można by było, jakie życzenia, z kim, sugeruje, podpowiada, umawia. Także to właśnie w tą stronę poszło, ja mówię: tak, Jurku, może tak być. I wtedy nagrywamy, już jest wszystko umówione, co do godziny, co do miejsca. Także myślę, że Jurek też dołączył do takiej OX-owej rodziny. Także dziękuję ci, Jureczku.
Stasiu, Basia, Basia, Magda, wstŏwōmy i śpiywōmy „Zaświeć mi, miesiączku”. Dedykacja dlŏ solenizanta. Wstŏwej. I zaczynōmy. Barbara, śpiywej, Kazik, Piotruś, śpiywej.
Zaświeć mi, miesiączku, na rogu kościoła. Zaświeć mi, miesiączku, na rogu kościoła. Powiedz mi, ma miła, moja roztomiła, czy ty będziesz moja? Powiedz mi, ma miła, moja roztomiła, czy ty będziesz moja?